Mamy drugą edycję Festiwalu Literatury Europejski Poeta Wolności. Ona związana jest z nagrodą, którą miasto Gdańsk funduje poetom z całej Europy. Gdańsk jako miasto, wolność i poezja to trzy pojęcia, które właściwie są tożsame i powinny się ze sobą coraz mocniej kojarzyć. To jest dar miasta dlatego, by poeci z całej Europy, przyjeżdżając tutaj, mogli ze sobą kontaktować się, wymieniać swoje poetyckie języki, mogli jechać dalej w świat i mówić o tym, że spotkali coś wyjątkowego. Dzięki.